Rozdział pięć. Personalizacja wyglądu sklepu. pięć kropka cztery Tworzenie i edytowanie stron, o nas, polityka prywatności, regulamin sklepu. Zagadnienia. pięć kropka cztery kropka jeden Tworzenie strony o nas. pięć kropka cztery kropka dwa Tworzenie strony polityka prywatności. pięć kropka cztery kropka trzy Tworzenie strony regulamin sklepu. pięć kropka cztery kropka cztery Wskazówki i typy. pięć kropka cztery kropka pięć Podsumowanie. Strony takie jak o nas, polityka prywatności czy regulamin sklepu są kluczowe dla każdego sklepu internetowego. Są to dokumenty, które budują zaufanie do Twojego biznesu i pomagają w przestrzeganiu przepisów prawnych. W Shopify proces ich tworzenia i edytowania jest prosty, a platforma oferuje odpowiednie narzędzia do efektywnego zarządzania tymi stronami. W tym rozdziale omówimy szczegółowo, jak tworzyć i edytować te strony, jakie informacje powinny się na nich znaleźć oraz jak dostosować je do wyglądu sklepu. Strona o nas to przestrzeń, w której możesz opowiedzieć historię swojego sklepu, zaprezentować wartości, jakimi się kierujesz, oraz pokazać, dlaczego klienci powinni wybrać właśnie Twój sklep. Tego typu strona pomaga zbudować zaufanie i przyciągnąć klientów, którzy szukają nie tylko produktów, ale także autentycznego kontaktu z marką. Tworzenie strony o nas w Shopify. Pierwszego zaloguj się do panelu administracyjnego Shopify. Drugiego. W lewym menu kliknij Online Store, sklep internetowy, a następnie wybierz Pages, strony. Trzeciego kliknij Add Page, dodaj stronę. Czwartego. W oknie, które się pojawi, wprowadź nazwę strony, na przykład o nas. Piątego. W polu treści dodaj informacje o Twojej firmie, historia, misja, wartości, zespół, ewentualnie zdjęcia lub filmy. Możesz także dodać informacje kontaktowe, by użytkownicy mogli się z Tobą łatwiej skontaktować. Szóstego. Po zakończeniu edytowania kliknij Save, zapisz. Zawartość strony o nas. Historia marki, opisz, jak powstała Twoja firma, dlaczego postanowiłeś otworzyć sklep i jakie wartości są dla Ciebie najważniejsze. Misja i wizja, wyjaśnij, co wyróżnia Twój sklep na tle konkurencji oraz jakie cele sobie stawiasz. Zespół, przedstaw osoby stojące za sklepem, szczególnie jeśli są to osoby, które w jakiś sposób wpływają na doświadczenia użytkowników. Informacje kontaktowe, może to być adres e-mail, numer telefonu, linki do mediów społecznościowych. Personalizacja strony o nas. Shopify umożliwia dodawanie różnych elementów do strony, takich jak obrazy, dodaj zdjęcia przedstawiające Twoją firmę, produkty w kontekście ich produkcji lub codziennej działalności. C T A, Call to Action, na końcu strony możesz umieścić przyciski, które zachęcą odwiedzających do zakupu, zapisu do newslettera, czy kontaktu z firmą. Zgodność z przepisami prawnymi to jeden z obowiązków każdego sklepu internetowego. Wiele krajów wymaga, aby na stronie sklepu znajdowała się polityka prywatności, która informuje użytkowników, jak ich dane osobowe będą przechowywane, przetwarzane i wykorzystywane. Tworzenie strony polityka prywatności w Shopify. Pierwszego przejdź do Online Store Pages Add Page, dodaj stronę. Drugiego wpisz nazwę strony polityka prywatności. Trzeciego Shopify oferuje domyślny szablon polityki prywatności, który możesz edytować zgodnie z wymaganiami. Aby skorzystać z tego szablonu, kliknij w Insert Sample Privacy Policy, wstaw przykładową politykę prywatności, a system wstawi domyślny tekst.
Czwartego możesz także skorzystać z narzędzi, które pomagają w tworzeniu polityki prywatności, takich jak Termly kropka i o narzędzie online do tworzenia polityki prywatności zgodnej z RODO i innymi regulacjami. Privacypolicies kropka com generator polityki prywatności, który dostosowuje treść do przepisów prawnych obowiązujących w Twoim kraju. Piątego. Po zakończeniu edytowania kliknij Save, zapisz. Zawartość strony Polityka prywatności. Jakie dane zbierasz? Określ, jakie informacje osobowe użytkownicy podają podczas rejestracji, zakupów, zapisu do newslettera i tak dalej. Jak dane są wykorzystywane? Wyjaśnij, w jaki sposób będziesz wykorzystywać dane, na przykład do realizacji zamówienia, marketingu, analizy danych. Przechowywanie danych, powiedz, jak długo przechowujesz dane i jakie środki bezpieczeństwa stosujesz. Przekazywanie danych, jeśli przekazujesz dane osobowe osobom trzecim, na przykład dostawcom, musisz o tym poinformować. Prawa użytkowników, wyjaśnij, jakie prawa mają użytkownicy, w tym prawo dostępu do danych, ich poprawiania i usuwania. Regulamin sklepu to dokument, który zawiera zasady korzystania z Twojego sklepu. Jest to szczególnie istotne w kontekście zakupów online, aby klienci wiedzieli, jak działają procedury zamówień, płatności, dostawy i reklamacji. Tworzenie strony regulamin sklepu w Shopify. Pierwszego. W panelu administracyjnym przejdź do Online Store Pages Add Page. Drugiego wpisz nazwę strony, na przykład regulamin sklepu. Trzeciego możesz skorzystać z darmowych generatorów regulaminów, takich jak Shopify's Legal Templates. Shopify udostępnia szablony dokumentów prawnych, w tym regulaminów i polityk, które można łatwo dostosować. TermsFeed pozwala na stworzenie regulaminu zgodnego z prawem. Czwartego. Po wstawieniu lub napisaniu regulaminu, kliknij Save, zapisz. Zawartość strony regulamin sklepu. Warunki sprzedaży, opisuje zasady sprzedaży, w tym sposób składania zamówienia, płatności, czas realizacji, i tak dalej. Ceny i płatności, określa walutę, sposób płatności i ewentualne opłaty dodatkowe. Wysyłka i dostawa, informacje o kosztach, czasach dostawy, możliwościach wysyłki międzynarodowej. Zwroty i reklamacje, określenie procedury zwrotu towaru, warunków reklamacji oraz prawa do odstąpienia od umowy. Odpowiedzialność sklepu, zasady odpowiedzialności sklepu za produkty, w tym informacje o odpowiedzialności za uszkodzenia czy wady towarów. Dbaj o przejrzystość, pamiętaj, że polityka prywatności i regulamin sklepu muszą być napisane w sposób jasny i zrozumiały. Unikaj prawniczego żargonu, który może być trudny do zrozumienia dla zwykłego użytkownika. Aktualizuj dokumenty, jeśli zmieniają się przepisy prawne, procesy w Twoim sklepie lub metody przetwarzania danych, pamiętaj o zaktualizowaniu tych stron. Linki do stron prawnych, umieść linki do stron takich jak polityka prywatności i regulamin sklepu w stopce swojego sklepu. Dzięki temu użytkownicy będą mieć łatwy dostęp do tych informacji. Tworzenie i edytowanie stron takich jak o nas, polityka prywatności czy regulamin sklepu to istotne elementy budowania profesjonalnego sklepu internetowego. Shopify oferuje prostą metodę dodawania i edytowania tych stron, dzięki czemu możesz szybko wprowadzić niezbędne informacje i dostosować je do wymagań prawnych. Pamiętaj, że te strony powinny być zawsze aktualne, jasne i dostępne dla użytkowników. Rozdział pięć. Personalizacja wyglądu sklepu. pięć kropka cztery Tworzenie i edytowanie stron, o nas, polityka prywatności, regulamin sklepu.